Siemano, witam was, R Y S I U, w Amnezji część drugiej. Wznawiamy naszą grę. Niestety, to jest bardzo zła gra. Nie chcę w to grać. Eee, pierdolę. Okej. Gdzie my jesteśmy? Laboration. Mm, tu chyba byłem. A tu? Jania. Aha, jak zwykle, kurwa. Ktoś tu potrzebuje pierdolonego kluczu. Fajnie. Okej. To idę dalej. O, tu nie byłem w sumie. Hej, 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 hello, hello. Bunny hop, yo. Jak ktoś rozjebał schody? Archiwum. Archiwum mi... O, tutaj coś, coś jest? Aha. Uuu! Nice. Wezmę to. Archiwa! Zaraz, zaraz, ja nie piszę z archiwum? Chyba nie. A zresztą. Błagam, tylko mi proszę nikt nie gonić, tak? Jeszcze drzwi wyważone. Jasne, spoko. Rzadkie książki. A, to chyba nie tu. Okej. Hello? Cześć! Co my tu mamy? Wow. Okej. I fajnie, tak mogę otwierać wszystko. To mi się podoba. Zresztą czy to braci. Uuu. Uuu, jak fajnie. Chodź. Skurwysyny są nowiny. Y, nie ma nic. Gdzie tu jest pierdolony klucz? Ja chcę tylko klucz. Co? Aha.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
Halo.
We're just buying time anyway.
Uuu. Uuu, uuu.
Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls.
Spoko.
We should reinforce weak structures.
Spoko, motherfucker.
The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there.
What the fuck?
Get the servants working on it.
Królewskie pruskie. Ja przeczytam notatki. To tu. Czemu tak wyziębiam? Dobra, spokojnie. Co ci jest? Co ci jest?
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped.
Ej nie, ta gra mi niszczy głowę, nie?
Gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Wow.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
What?
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Wróć. Spierdalaj. Cheers. Okej. Fuck off. Co dalej nic? Tu byłem. To co tam mamy? Kruche, ale nie złamię tego z gołymi rękami. Kruche, ale nie złamię tego. Co ty pierdol... Oszukali mnie, tak? A widzicie, silny. To jest to. To jest to.
You have to be swift when you activate the first one.
Znaczy.
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Fuck off. Fuck off. Fuck off. Uuu. Cześć, przyjacielu. Ja wiem, kto jest tu wrogiem, a kto, a kto przyjacielem.
E. U. Notatka uwięziona w... Jebo, zjebo. Ja mogę to zjebać na przykład? Ach. Ja chuj tak! Wszystko. Wszystko! Ja to jestem Brutus, zamek Alstan być kolejnym regionem bogatym bla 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 bla. Oto nawyjka szybka i spierdalam. Okej. To było dziwne. No. Mhm. Co już? <sighs> O fucking off pierdolona gra. Mhm. Chyba kurwa na czas. Taje. Punkt dla mnie. Wszystko. Okej, let's go dalej. Haha. Haha. Proszę bardzo. Okej. What the fuck? No, ale się. Hello? Don't worry. Wow. Otworzył mi drzwi. Wszystko fajnie. Ktoś mi wypierdolił drzwi. Nie wiem.
Zamknę. Wow. Jeb. To wyrzuty mi się w chuj podobają. Wow. Do wyjścia. Do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia. Co? Wow! Wow, wow, wow! You are crazy. Yes, crazy. Ooh. Fuck off. Dobra, let's go do winiarni. No i jestem w winiarni. Wszystko. Nie bój się. Wow.
Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Huh. Huh. <laughs> Dajcie mi sikę, ja się z nimi po-, ja się z nimi wszystkimi rozprawię, kurwa, siłą. A nie będę się kurwa chował. Już mi tak kurwa nie mogli zrobić. Przed chwilą chyba tej krwi kurwa nie było. Ja pierdolę. Hello. Co to? Podniosłeś kurwa. Nie straszyć mnie, please. Nie straszyć mnie, please. To jest kurwa wróg mój.
Fuck. Fuck. What the shit. Kurwa, widziałem to. Aha. Jasne. Mam być kurwa fajny postęp w grze, jak tu kurwa mob chodzi. Jasne. Jak ty się kurwa będziesz chłopie tak bał, to my tego nigdy nie przejdziemy. No także co? No także coś. Ile win? No. To fajowo, ale... Wow, nie chcę w to grać. Kurwa, tak chuj mi tu poleciliście. Zajebiście. Tu też kurwa jest. Sieraczek tak samo. Ile tych składników jest? Jeszcze dwa. Fajnie. Z tego co po... No i wszystko. Dzięki, beczka. E, tu byłem przecież, kurwa, tu nic nie ma. Aha! Wow! Wow! Fajnie. Super, kurwa.
Getting closer, somehow.
No i co kurwa teraz? A. Nie, to się nazywa kurwa. To się nazywa siła. Coś takie patyki jedną ręką, w drugiej trzymać lampę. Po prostu chodź tu, kurwa. No chodź tu, kurwa. Rozpierdalaj tutaj. Tak czy siak otwieram drzwi. To nie jest kurwa śmieszne, to tak straszysz mnie, tak? No, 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 no. Wow. Beka z was. Ja mam tych składników. Jeszcze jeden składnik, no beka z was. Beka z was. Beka z was. Beka z was. Gdzie jest ten pierdolony czwarty składnik, co? Bo się tutaj zaczynam denerwować. Fuck off. To nie byłem ja. To nie byłem ja. No kurwa, tu tego nie ma. Tu mnie kurwa ktoś tu w kulki chyba leci ze mną. Beka z was, idę stąd. Jestem sprawdził w laboratorium, czy nie ma jednej. Kurwa. To tu? Jeb, co to kurwa?
What the fuck is this? No chyba se kurwa jaja robicie teraz ze mnie. Co, utknąłem tu? A. Beka z was. Nie, beka z was. Rozjebali mi schody, zajebista gra. Fajnie. Kurwa, fajnie. A i tak mi brakuje jeszcze jednego składnika do tego gówna. I to musi być w tej winiarni, ta? Chujowo. Chujowo. Czemu cztery? A, gadasz. Na trzech też, na trzech kurwa też można coś zrobić. Eee, dobra. Zasłyszałem kroki. Chyba nie jest. Okej, guys. Czwartego składnika poszukam w następnej części, bo już mi zabrakło czasu. Byłem wszędzie, widzieliście, nie było tego kurwa. Chuj wie gdzie to jest. Ale kij, poszukamy jeszcze. E, dzięki za obejrzenie, dajcie suba, lajka, udostępnijcie, jak wam się to spodobało i no. Czekajcie na trzecią część. Yo!